Siema, z tej strony Krystian. W tym filmie będziemy grali Crowem. Będziemy wbijać Crowa. Nie wiadomo jeszcze na jaki level, ale będziemy grać, znaczy rangę. Moc mam ósmą, a otworzymy jeszcze te dwie skrzyneczki. Dobra, no i można zaczynać. Zobaczymy, ile będziemy czekać, aż wyjdziemy. 20 sekund boju. Tutaj na tym prywatnym serwerze, dla mnie to tak jest, to można grać ze prawdziwymi ludźmi, którzy też mają ten prywatny serwer. Tylko nie wiadomo, kiedy wyjdziemy. Bo może w ogóle nie wyjdziemy. I dopiero będzie... Nie wiem. Dobra. Okej. O, bo i będziemy teraz czekać niestety. Zrobię cięcie i po cięciu się widzimy. Jesteśmy po cięciu, wreszcie wbiliśmy do jakiejś gry. O nie. Nie chcę teraz zginąć, bo to takie słabe będzie. Dobra. Dobra, będziemy ściszę grę. Spoko. Dobra. Wreszcie wbiliśmy do gry. O, tam jest Leon. O, już chce mnie dojeżdżać. Już, już, już mnie dojeżdża. Gadżet krowa to jest bardzo dobry. O, i teraz bęk. Mnie już nie pokona. Dobra. Dobra. O nie, Sandy, ona ma 8 power cubesów. Dobra. Będę uciekał. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Dobra, dobra, nie, nie, nie. Dobra, i teraz. Dobra, i tak. Bum. Pęk. Dobra, uciekam, nie. Zginę, zginę, zginę. Ajaj, ale drugie miejsce. Będziemy mieli chyba 90 teraz. 95. To też dobrze. Okej. Dalej i jaka ranga? Siódma. Spoko. Dobra.
O boju. Teraz trzeba czekać, aż wbije się to. Teraz jest szósta. A nie siódma, dobra. Wyjście. No i widzimy się znowu po cięciu, aż wyjdziemy do gry. Jesteśmy po cięciu. Gramy teraz na zadymie. Dobra. Opening. Mój nick. O, dobrze zrobił. Dobra. Dobra. No nie. Ale zestaw. Dobra. 1-0 przegrywamy. Dobra, może jakoś wygramy to. Okej. Hopsa. Pęk. Dobra. Dobrze, pęk. Dobra, 1-1. Dobra. Pęk, pęk, pęk. Okej. Nie wiem, ciężko teraz będzie rano. No dobra, po południu wbijać na serwy, ale dobra, spróbujemy jakoś. Pęk. Tutaj. Dobra, dobra, dobra. 13 HP. Dobrze. Tutaj, podaj. Dobra. O nie, co wy robicie? Blokuj. Dobrze. Dobra.
Ja się uda.
Okej, 1-1. Parę rundek zagramy i koniec. Crowem, dobra. No jeszcze druga część będzie, jak będziemy grali też Crowem. Wbijać 35. rangę. Dobra, dobra, dobra. Dobra, jo. Dobra, zabity. Teraz się wiedzie ten. Dobrze, 2-1. <clears throat> Oj, coś z internetem, ale dobra. 110. Dobra, to będzie 12 ranga, dobra. Teraz trzeba czekać. To widzimy się po cięciu. Jesteśmy w następnej grze. Znowu zadymie. Aha, dobra. Dobra. Okej. Kiełek. Okej. Kurde.
Kurde.
Jaki pakiet instalacyjny? By zainstalować?
Dawaj, dawaj, dawaj. Nie. Dobra. Bum. Nic mi nie zrobisz. No nie. Ciężko będzie. Okej. Okej. Nie, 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 nie. Kurde. Dobra. Nie. Okej. Zagramy jeszcze. O, dobra, zabity. Następny. Dobra. Daj wózk. Okej. Okej, okej, dawaj, dawaj, dawaj. Nie. Kurde. Będzie ciężko, będzie ciężko. Dogrywka. Mam ulta. Dobra.
Czekaj. Chodź, Sisi.
Okej. Nie, przegramy to. Przegraliśmy chyba. Tak. Minus 85. To będzie chyba już na tyle. Jeszcze to otworzymy. Poulepszamy na koniec postacie. Dobra. Żeby było. O, dobra, już Pam będzie na dziewiątą. Ems też na dziewiątą. Leon na ósmy. Frank na siódmy. Teraz oni. Dobra.
Dobra. Ulepszymy wszystkich. Dobra. Okej. Ulepszymy wszystkich. O dobra, tych już zostawię. Nie chce mi się. No, jeszcze otworzymy. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale z dzwoneczkiem. Ja się z wami żegnam. Cześć!